Dzień dobry, dzień dobry widzowie. Tutaj moje rączki, tatuś klasycznie za kamerą, ale tatuś się nie będzie odzywać, no bo dalej jest chory.
Heja.
Yy, tak. Ostatnio był materiał, może gdzieś wam tu się wyświetli, nie wiem. Yy, jak tacie się będzie chciało i nie zapomni, to się wyświetli. Był materiał ze składania mystery packów dla was japońskich. Jak my to składamy dzisiaj, no jak widzicie na tle, składamy Angliki. Złożymy sobie dwa, ja wezmę tu, bo mi się... Yy, jaką był? Yy, ja też nie, nie pamiętam.
Nie mam pojęcia.
James! No. J no, James.
James? Ale Bond czy nie Bond?
Nie, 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 ten drugi.
Aha.
I Eternatus, bo kurde, podoba mi się ta naklejka. Tak.
Oh my god! Wow!
Yy, może pokrótce, bo nie chcę wam zajmować długo cza- dużo czasu. Jak to wygląda? Klasycznie koperta, na początku zwykły. Tutaj mamy jak zwykle mhm.
Ile sztuk mów, nie?
Yy, pięć, dobrze mówię?
Tak. Pięć bulka.
Bulka. Mhm. Mamy karty trenerskie.
Pięć trenerskiego bulka.
No trenerski, czyli itemki, trenerzy, yy, toolsy, tego typu rzeczy. Do tego wszystkiego mamy dwa boosterki. Ja tam wezmę powiedzmy Astrala i żeby nie było dwóch takich samych, to weźmy może jeszcze, o, Brilliant tu się znalazł, to weźmy.
A boosterki pochodzą z...
Boosterki pochodzą z...
między innymi z takich pudeł.
Mhm. Tak, bo my tego nie skupujemy, bo my nie ufamy przeważnie.
Ty, ale coś pomieszałeś w kopercie. Boosterki osobno.
No tak. <laughs> Nie, mi się już wali, przepraszam widzowie. Yy, tak, dwie. Nie będę, myślę, rozkręcał, no żebyście mieli niespodziankę, ale dwie topladerki zwykłe.
<laughs> Yeah, boy.
Do kopertki.
Cyk. Ja już mi się widzicie, jak mieszam. <laughs> Myślałem.
Za dużo już produkujesz tych mystery packów.
No dok <laughs> dokładnie. Ale ten. Kopertkę zamykamy. Klasycznie. Tak jak wczoraj już, no nie wiem, czy wy to widzicie dzień po dniu, ale jak mówiłem na poprzednim odcinku, najpierw kopertę, boosterki potrafią namieszać, jak się je najpierw włoży.
Mm.
Też delikatnie, żeby nic wam nie zagiąć tu. Pyk. Do środka. Do tego wszystkiego dwa boosterki, Astral i Brilliant. One są trochę pogięte, bo niektóre mamy z y, tych mhm, z, z turnamentów, jak był od...
Tournament Premium Collection. Znaczy pogięte w sensie folijki są za-, zagięte na końcu, ale boosterki są ok.
No tak, tak, tak. Jak był mhm, z tych y, ultra, no nie, to nie są ultra, tylko to są y, no, nigdy nie umiem tego powiedzieć.
Premium Tournament Collection.
Premium Tournament Collection jest nawet odcinek Tatusia Poke Investing, zapraszamy, bo bardzo dobry materiał.
Ale to odłożę. Tu mamy zwykłą paczkę, wszystko włożyłem, wszystko włożyłem. No i klasycznie złota, czyli mamy znowu bulk, znowu trenerzy, tutaj akurat support jest.
Złota jest co ile? Co piętnaście, tak?
Tak, złota jest sto piętnaście, tu mamy przygotowany drugi y, skupik, że tak się wyrażę, na...
Z lepszym dropem.
Mhm. Więc klasycznie wrzucamy dwie karty, ale kurde, te złote koperty są jakościowe, one mi się podobają, wiesz?
Mhm.
O, i tu mi się rozwarstwiło.
Fajnie by było, jakbyś nie pokazywał, co wkładamy widzom. <laughs>
Ale no co poradzić, okej, to już widzę jest otwarta, więc...
Mhm.
Chyba że jeszcze bonusik od razu do koperty, bo są bonusiki, tutaj mamy coinika, uważam śliczny.
A, bonusik, no.
Nie wiem, czy to nie jest mój ulubiony coins.
Także ta co piętnasta będzie miała jakiś bonusik w postaci kojnika, może coś innego.
Mhm. Niekoniecznie coina, może mieć, nie wiem, koszulki, podam przykład.
Na przykład.
No maty raczej nie, bo nie zmieścimy. Ale może mieć coinika, mm, no różne rzeczy może mieć. Albo może mieć dodatkową taką kartę.
Tak jest.
Więc nie będę spoilerował i tu bym wrzucił Fusiona, bo tak mi się rzucił w oczy. I... a może Brylianta? Czemu nie? No dobra, dwóch Fusionów chciałem rzucić. Mamy Brylianta z Arceusem i Fusiona.
Czyli generalnie to są ze, z epoki Sword and Shield.
Mhm. Bo późniejszych ze Scarlet Violet nie mamy, mimo że tam parę już wyszło. To myśmy nakupowali dużo czarków, też w turnamencie są głównie, yy, wiecie, głównie są, no nie głównie, tylko, tylko i wyłącznie Sword and Shield, z wyjątku Silver Tempesta, bo on jest chyba ze Scarlet Violet, tak?
No ze Sword and Shielda, no. What?
Czy Silver Tempest też jest?
Nie, nie, Silver Tempest też jeszcze. Crown Zenith był ostatnim setem.
No. A, dobra, faktycznie.
Czyli to też jest Sword and Shield, nie?
Mhm. Pakujemy, pyk. Ja też powiem wam, dalej się zastanawiam nad tymi folijkami, też szukam yy, po godzinach gdzieś jakichś takich folijek, jakbyście je gdzieś zobaczyli.
Chodzi oczywiście o złote, nie?
O, o, czyli o złote albo jakieś, nie wiem, platynowe, inny kolor po prostu, taki...
Ekskluzywny.
Dokładnie.
No my mamy dostęp tylko do srebrnych na razie, także radzimy sobie kopertami.
Jakbyście... Mhm. <laughs> Tyle dobrze, że są koperty, bo jak kiedyś tak robiliśmy podobną zasadę, tylko tam była chyba co piętnasta, co dwudziesta paczka? Jakoś tak.
No, no, no.
To po prostu był lepszy drop, a teraz po prostu chcemy, żeby ktoś otworzył, mówi złota koperta, to już jest coś lepszego, nie?
Już się ucieszy, że coś dropnie, nie?
Mhm. No ale co, krótki bardzo odcinek. Yy, no chcemy pokazać mimo wszystko, no nie wiem, czy transparentność to dobre słowo, chcemy po prostu pokazać naszą uczciwość w tym wszystkim, tak?
Mhm.
Jak my to robimy.
Także boosterki pochodzą z dużych zestawów przeważnie, więc nie są one jakieś losowe, totalnie.
Mhm. Po... Mhm. Loso... Nie, losowych w sumie nie ma w ogóle. Bo nam po prostu się też podobają te boksy, chociażby czarkowe, to chyba też był materiał na PokeInvestingu, czy nie? Odnośnie czarka?
Mm, jeszcze, jeszcze nie, nie wiem, może kiedyś poruszymy ten temat.
Hmm. Ale może tak czy siak to jest bardzo dobry, był bardzo dobry przy mniejszych cenach box do investingu, dlatego żeśmy go nakupowali. Więc w tych boosterkach często są fajne niespodzianki, bo przypominam, że w tym boksie był podkręcony drop ogólnie.
Jak w każdym U P C ku, ale co, my się żegnamy. Mamy nadzieję, że taki krótki odcinek Wam się podobał. Może kiedyś zrobimy jakiś dłuższy z składania jakiegoś, nie wiem, większego zamówienia.
Link do Mystery Packów będziecie mieli w opisie filmu.
Mhm. A jakby coś było, że tak powiem, yy, nieścisłe, nie wiem, czy tak się mówi, to albo w komentarzach, albo na maila. Maila też macie podanego tam w opisie kanału chyba. Dobra, żegnamy się, nie przedłużamy. Miłego piątku, o ile to wychodzi w piątek.
Zapraszamy w niedzielę na live'a o szesnastej.
Mhm. Tylko mm, otwieramy coś dla siebie, ale może będzie jakiś konkurs. Z, z nami to nie wiadomo, więc śledźcie i bądźcie na live'ie.
Tak jest.
I co, dziękujemy za obecność, trzymajcie się i do niedzieli. Hej!